Ostatnio w internetach, na branżowych forach ciągle pojawiają się pytania, czy myjnie bezdotykowe będą, czy nie będą fiskalizowane. Cześć, jestem Piotr i opowiem Wam, co wiemy o fiskalizacji naszej branży. Tak, myjnie bezdotykowe zostaną objęte obowiązkiem posiadania kas fiskalnych. Odbyły się już dwa spotkania producentów myjni z przedstawicielami Ministerstwa Finansów, którzy jednoznacznie określili, że proces fiskalizacji jest nieodwołalny. Kiedy kasy fiskalne na myjni? Z rozmów prowadzonych z Ministerstwem Finansów wynika, że planowany termin wejścia w życie wymogu posiadania kas na myjniach to pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Podczas spotkań producentów z reprezentantami Ministerstwa Finansów producenci myjni forsowali rezygnację z wydruku paragonu ze względu na wysoką wilgotność w miejscu mycia i związane z tym problemy z papierem. Proponowaliśmy również, aby wzorem innych państw można było użyć prostych rejestratorów transakcji do fiskalizacji. Ostatecznie ministerstwo poinformowało nas, iż kasy będą musiały spełniać następujące wymogi. Pozwolono na rezygnację z wydruku paragonu. W zamian za rezygnację z wydruku wskazano, że kasa fiskalna będzie musiała pokazywać dane z paragonu na wyświetlaczu będącym częścią kasy. Nie dopuszczono użycia zewnętrznych, niehomologowanych wyświetlaczy. Informacja o paragonie będzie musiała być wyświetlana w miejscu pobierania opłaty, czyli tam, gdzie przyjmowane są pieniądze. Obecnie są to stanowiska mycia. Oznacza to nic innego, jak to, że myjnia będzie musiała mieć tyle samo kas fiskalnych, ile stanowisk i urządzeń peryferyjnych, takich jak odkurzacze, dystrybutory płynu i tym podobne. Nie, tego typu kas fiskalnych nie ma jeszcze na rynku. Oczywiście są na rynku producenci, którzy oferują kasy do urządzeń vendingowych, jednak są to kasy wyposażone w drukarki, których branża myjniowa nie potrzebuje. Co więcej, mają one spore gabaryty i ich montaż w panelach sterujących myjni jest praktycznie niemożliwy. Wiemy także, że na myjniach będzie można montować kasy online lub kasy w postaci oprogramowania, jednak dokładne przepisy na ten moment nie zostały jeszcze opublikowane.
Transakcje należy zafiskalizować w momencie sprzedaży. Jeżeli sprzedajemy żetony, karty przedpłacone i doładowania tych kart, powinniśmy je fiskalizować w momencie sprzedaży, a nie podczas użycia na myjni. Jeżeli sprzedajemy karty lub żetony w rozmieniarce, rozmieniarka powinna być wyposażona w kasę fiskalną. Jeżeli sprzedajemy je w biurze, to w biurze powinniśmy je nabijać na kasę, oczywiście za wyjątkiem tych żetonów i kart, które sprzedajemy na fakturę. W momencie użycia żetonu czy karty na myjni, transakcja taka nie powinna być fiskalizowana. Płatność kartą jest odpowiednikiem płatności gotówką i powinniśmy ją również sfiskalizować, podobnie jak dzieje się to w każdym sklepie. Płatności za pomocą aplikacji BeLoyal są fiskalizowane przez operatora BeLoyal. Aby zapewnić bezpieczeństwo naszym klientom, bierzemy aktywny udział w procesie konsultacji od samego początku. Już teraz wiemy, że nasze myjnie będą zintegrowane z kasami fiskalnymi poprzez nową wersję oprogramowania. Wszystkie myjnie wyprodukowane przez ostatnie dwanaście lat ze sterownikiem B N R będą mogły zostać zaktualizowane i będą kompatybilne ze wskazanymi kasami fiskalnymi. Nasze oprogramowanie będzie decydować, które transakcje trafią do fiskalizacji, a które nie. Żetony, karty przedpłacone, transakcje BeLoyal i impulsy serwisowe nie będą wysyłane do kasy. Z kolei płatności kartą, płatności gotówką będą fiskalizowane. To chyba jedno z najbardziej nurtujących Was pytań. Niestety, największym problemem i czynnikiem kosztotwórczym jest fakt, że trzeba wyposażyć wszystkie stanowiska w kasę fiskalną. Technicznie można by podłączyć jedną kasę na całą myjnię. Niestety ministerstwo wykluczyło taką opcję, nad czym wszyscy bardzo ubolewamy. Ponieważ kasa fiskalna dla naszej branży nie jest jeszcze gotowa i dostępna na rynku, to nie znamy jej ostatecznej ceny. Szacujemy, że cena ta powinna być zbliżona do ceny czytnika kart płatniczych czy ceny kasy fiskalnej dla małych biznesów. To wszystko będzie trzeba przemnożyć razy ilość punktów poboru płatności i doliczyć do tego cenę za montaż.
Tak, możemy ograniczyć ilość punktów pobierania płatności. Można zrezygnować z przyjmowania płatności na stanowiskach i wprowadzić centralny punkt pobierania opłat. Tą funkcję może u nas pełnić rozmieniarka typu B K F Pro. Decyzja jak zawsze będzie należała do właściciela. Nasze urządzenia obsłużą każdy z tych modeli. Z przyczyn obiektywnych termin pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wydaje się być nierealny. W Polsce jest około pięciu do sześciu tysięcy myjni wszystkich producentów. Średnia wielkość myjni to około trzech stanowisk. Daje nam to konieczność wyposażenia piętnastu do osiemnastu tysięcy stanowisk w kasyfiskalne, nie licząc odkurzaczy, automatów do napełniania płynów i tak dalej. Zakładając, że produkt nadający się do myjni pojawi się we wrześniu, to branża będzie miała na wyposażenie myjni w kasy cztery miesiące, czyli odliczając święta, weekendy, jakieś osiemdziesiąt dni. W mojej opinii jest to po prostu nierealne. Dlatego liczymy, że termin ten zostanie zweryfikowany. Oczywiście będziemy monitorować temat i informować Was na bieżąco o postępach prac w tym zakresie. Zapraszamy Was również do dyskusji w komentarzach poniżej na temat fiskalizacji. Dzięki.